Cześć, z tej strony Marcin Kapusta, CEO sYhiDigital, gdzie przeprowadzamy transformację cyfrową Twojej firmy poprzez wykorzystywanie zautomatyzowanych systemów do zarządzania firmami wspartymi AI oraz tworzenie stron internetowych. I czasem podczas takiej naszej pracy pojawia się pytanie, kiedy tworzymy na przykład jakąś identyfikację wizualną dla klienta, na przykład stronę internetową, czy jego logo jest adekwatne do tego, co się dzieje, czy trzeba zmieniać swoje logo. I pokażę znowu taki jedną z matryc, taki jeden framework, który pozwoli Wam zrozumieć, czy Wasze logo wymaga takiej poprawy, czy jest to konieczne, czy można tego w jakiś sposób uniknąć. Przejdziemy sobie tutaj i teraz, kiedy rozmawiamy o logotypie, generalnie jak popatrzymy na loga znanych marek, czy to z branży tech, czy to z branży fashion, czyli jeden z takich, gdzie teraz tech to jest ta, gdzie jest najwięcej teraz pieniędzy, powiedzmy, pchanych, inwestowanych, zwłaszcza w startupy i tak dalej, no i fashion samo to, że muszą być to marki, które są rozpoznawalne wizualnie, dobrze się komunikujące, to jest dla nas pewna taka próbka kontrolna, która ma uzasadnienie. I teraz jak zobaczymy sobie na wszystkie trendy, które idą, czyli tego jak na przykład Revolut się zmienia, Facebook się zmienia, jak Google się zmienia, Microsoft, ale też na przykład jak Balenciaga, czy jak Yves Saint Laurent, to teraz w ogóle nawet skróciło swoją nazwę do Saint Laurent, no to to już też nam pokazuje, że te firmy bardzo upraszczają swoje logotypy. I teraz dlaczego one to robią? Z bardzo prostego względu mobile i świat digital. Czyli generalnie chodzi o to, żeby fonty, które tworzą logotypy i mogły bardzo dobrze być widoczne na małych ekranach, bardzo dobrze rozpoznawalne i na przykład żeby uspójnić sobie też pewne fonty, czyli typografię, którą stosują w swoich projektach. Więc jakby to jest jeden z takich elementów. Więc jeżeli nasze logo jest zbyt skomplikowane, bo zawiera jakieś elementy, które nie do końca pasują, no to to jest pierwsza taka informacja, że warto byłoby zrobić redesign swojego loga. Ja jestem bardzo dużym zwolennikiem tego, aby w ramach logotypów robić sobie tak zwane redesigny. Na czym to polega? Nie zmieniamy, nie wyrzucamy całkowicie do kosza naszego logotypu, natomiast my go tylko lekko upgrade'ujemy, zmieniamy, dostosowujemy, troszeczkę tak jak to tutaj widać, na przykład, czyli Balenciaga generalnie poszła troszeczkę w tą stronę. I szukamy takich opcji, gdzie jesteśmy w stanie to po prostu uspójnić, uprościć. Kolejną taką rzeczą to warto się zastanowić, czy nasze logotypy są z sobą spójne, proporcjonalne. Jeżeli nasz logotyp gdzieś ma jakieś pewne przeciążenia, jakieś zmiany, to to nasze oko wszystko wyłapuje i to potem też powoduje, że ciężko nam sobie to wszystko wyrównać. I teraz, jeżeli mamy czasem jakieś na przykład bardzo pochyłe logo albo zaburzoną proporcję, to kiedy stosujemy na przykład logo w menu głównym albo kiedy wypuszczamy swoją kampanię marketingową z naszym logotypem gdzieś w lewym dolnym rogu na przykład, czy prawym górnym naszej identyfikacji wizualnej, to to logo też może zaburzać obraz w ogóle całej treści, więc warto się zastanowić, czy te proporcje w naszych logotypach są odpowiednio zachowane i czy to działa tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. I to jest kolejna rzecz.
Czyli czy wykorzystujemy samo tylko sygnet, czy wykorzystujemy logo, logotyp cały, czy tylko sygnet, czy w ogóle całościowo. I teraz mamy tutaj informację z 2000 firm z listy 5000 najszybciej rosnących firm w Stanach Zjednoczonych. Czyli bardzo dobra próbka tego, co w tym momencie dobrze trenduje, dobrze działa. Wiele z tych firm ma bardzo dużo klientów, ale też wydała bardzo dużo pieniędzy na to, żeby się zoptymalizować pod tym kątem również. Więc jeżeli my nie mamy dużo pieniędzy na nasz logotyp, to warto sobie to wszystko rozważyć. I teraz co za tym idzie? Główne atrybuty logo. 94% takich logotypów jest minimalistycznych, czyli ma bardzo proste, takie wręcz ikonograficzne swoje logo. Teraz 66% firm używa obu elementów, czyli i sygnetu, i logotypu. I teraz większość jest takich bardziej kwadratowych, ale lekko zaokrąglonych. No i teraz na przykład 89% firm używa trzech kolorów lub mniej. I to jest bardzo zauważalny trend, natomiast ja tutaj dodam jeszcze jedno, takie, po czym możesz sprawdzić, czy twój logotyp dobrze działa. Czy on dobrze wygląda w momencie, kiedy jest cały monochromatyczny, czyli cały biały na czarnym albo cały czarny na białym. To jest pierwszy punkt, no bo potem, kiedy będziemy chcieli zrobić jakieś materiały, na przykład coś wydrukować i będziemy chcieli wydrukować to na zwykłej kartce, też musimy wiedzieć, że to dobrze po prostu wygląda. Teraz 66% używa obu, czyli i sygnetu, i logotypu, a 30% używa samego tylko logotypu jako swojego logo, a tylko 4 używa, tutaj jest napisane icon, czyli tego sygnetu jako swojego głównego wskaźnika. I teraz większość z nich jest takich bardziej kanciastych, no spora część, ale mniejsza, jednak jest taka bardzo zaokrąglona. I co ciekawe, jakie kolory są używane jako pierwsze? W 26% firm to jest taki niebieski, w prawie 20% to jest czerń, potem szarość, pomarańcz i inny odcień szarości. Więc znowu możemy się wrócić do tego, o czym rozmawialiśmy, do tego monochromatyzmu. Faktycznie widać, że to jest często zachowywane, natomiast na przykład w branży IT bardzo dużo firm korzysta tutaj z pomarańczy, fioletów w różny sposób. Natomiast jako secondary color, czyli jako drugi kolor, tutaj mamy znowu szarość, jedną, drugą i niebieski. Do tego już tutaj nam się pojawia taki kolejny troszeczkę wyróżnik, coś podbicie, czyli zielenie, pomarańcze i czerwienie. Żółty sam w sobie kolor jest bardzo trudny do tego, żeby miał odpowiedni kolor kontrastu na białym, na ciemnym tle, ale też na innych kolorach. Więc to są te kolory, które bardzo dobrze wyglądają właśnie na białym, na czarnym czy na po prostu innych kolorach. Więc można zobaczyć, że czerni, szarości, błękit, ewentualnie pomarańcze i czerwienie to są najczęściej używane kolory przy naszych logotypach. I teraz 21% używa tylko jednego, a połowa używa dwóch kolorów. I myślę, że to jest ten obszar, w którym najbardziej warto się obracać, bo to oznacza, że tutaj już no, prawie 70% firm korzysta tylko z tego kierunku. Więc myślę, że jeżeli pójdziemy w tym kierunku, że użyjemy jakiegoś koloru do naszego sygnetu, a na przykład czerni do logotypu, to w ten sposób można naprawdę sobie fajnie to poukładać. Natomiast jeżeli twoje logo zawiera 4 kolory, to jesteś w gronie 7%, 5 no to 2%, a 6 to tylko 1% firm. Natomiast gradientów praktycznie się nie używa. Więc jeżeli masz jakieś przecienienia, to też może powodować pewne utrudnienia w odbiorze i potem na przykład w druku, ale też na różnych matrycach, na różnych ekranach tutaj można podziałać. No i zapytasz, ok, w jakich obszarach tutaj były brane próbki? No, 10% to jest IT, 10% to jest marketing, reklama, 10% to jest zdrowie, 7% to jest biznes i 7% to jest software, więc myślę, że też taka trochę próbka już reprezentatywna, na podstawie której można sobie sprawdzić. Jeżeli zapytacie, czemu nie ma innych branż, no dlatego, że to są te obszary, które najbardziej dynamicznie rosną, więc jakby siłą rzeczy na liście tych 2000 firm z listy 5000 najszybciej rosnących to jest taka no, próbka reprezentatywna. Więc teraz możesz sobie, podsumowując, przeanalizować, czy twoje logo wpasowuje się w te trendy uproszczenia po to, żeby dobrze wyglądał, jak to się mówi, na długopisie, ale też po prostu na telefonie, czy ma zachowane odpowiednie proporcje, czy zawiera 1, 2, 3 kolory i nie więcej. Kolejna rzecz, czy zawiera ikonę, czyli ten sygnet i logotyp, czyli ten treść, tekst, to jest kolejna rzecz. No i czy dobrze wygląda w tak zwanym monochromie, czyli czy dobrze wygląda na czerni i czy dobrze wygląda na bieli. Jeżeli tak, super, zgadza się, rewelacja. Jeżeli nie, no to warto byłoby tutaj rozważyć refresh logotypu, czyli dostosowanie tego, co już masz, do tego, co może się wydarzyć. I teraz można zobaczyć jakby propozycje innych jakby takich designerów, co proponują w ramach upraszczania i uspójniania komunikacji. Ja tu będę po prostu scrollował, na przykład Adobe bardzo mi się podoba obecne logo i tutaj przeprojektowane logo. Można sobie zobaczyć, jak wygląda Bentley obecnie i Bentley jakby w tym nowym wydaniu, właśnie uwzględniające te wszystkie trendy, o których w tym momencie mówimy. Tutaj bardzo ciekawym jest kwestią Google Maps. Bardzo mi się też to podoba, więc jak jest jakiś sposób uspójnienia GoPro, można sobie zobaczyć, jak to wszystko wygląda. IKEA dla mnie jest tutaj już zbyt skomplikowana i jakby nieczytelna, ale może się sprawdzić, jest to jakieś rozwiązanie. Instagram, bardzo ciekawe uproszczenie, w myśl tych wszystkich trendów, o których mówiliśmy. LinkedIn, no dla mnie jakby trochę już tutaj za dużo, aczkolwiek ma to jakiś swój Wyróżnik i myślę, że jest warty rozważenia. Meetup ok, aczkolwiek uważam, że tutaj można byłoby na przykład jeszcze bardziej to uprościć. NASA, no to jest znany schemat, bo generalnie to jest stare logo NASA, które potem zostało uproszczone, a potem wróciło, więc to w ogóle to jest taka ciekawa historia. Pinterest, bardzo mi się podoba to uproszczenie. Myślę, że bardzo dobrze by wyglądało to na przykład jako ikonka w telefonie, więc jakby to jest też ciekawy kierunek. PlayStation, ja nie wiem, czy już podobnego logotypu teraz w tym momencie nie ma. Red Bull, no nie wiem, to akurat w tym wypadku bardzo dobry jest ten tutaj logotyp, więc nie wiem, czy warto byłoby sobie zmieniać. Samsung, ciekawe, myślę, że sama koncepcja tych A i tutaj zostawiania jest naprawdę fajna, można byłoby wykorzystać. I Save the Children, bardzo mi się podoba to rozwiązanie, które mamy tutaj, wydaje się bardzo ciekawe. 7-Eleven, taka powiedzmy amerykańska żabka, też bardzo ciekawe uproszczenie. Snapchat, wydaje się naprawdę ciekawy. Myślę, że tutaj mamy już sporo inspiracji, które mogą pokazać, jakby zainspirować, pokazać kierunek tego, w którą stronę zmierza zmiana, refresh logotypu. Ja tutaj postaram się jeszcze pokazać, jak na przykład taki refresh logotypu może wyglądać podczas usprawniania waszej strony. Wejdziemy sobie tutaj na jeden z case'ów u nas klientów. I tutaj mamy przykład firmy Technodrew i tego, jak uprościliśmy właśnie w podobny sposób logo. Ono, popatrzcie, składało się z kilku elementów, czyli tutaj miało taki znak, taki, no tutaj to mogło być nieczytelne, na przykład na długopisie, do tego gradient, a tutaj mamy wersję, wariant już tego logotypu, który jest poprawiony, uspójniony. Widzicie, nie ma tu wielkiej rewolucji, ale pójście w tym kierunku bardzo usprawniło przekaz, a potem taki na przykład element można wykorzystać jako motyw przewodni. To jest jeszcze w kontekście firmy bardzo dobrze wykazane, bo można zobaczyć, że można nawet tutaj podać jakąś symbolikę, czyli tutaj akurat to jest firma, która tworzy narzędzia, czy to jest fabryka, która tworzy elementy ze sklejki, więc tutaj mamy na przykład warstwy sklejki, które są eko, więc jakby coś, co pasuje bardzo mocno w komunikacji, a tu na przykład mamy uproszczenie w agencji PR-owej Sfera Group, która też pokazuje, że oni generalnie łączą wszystko w jedno: komunikację, elegancję, wyjątkowość, jedność, przestrzeń. Jakby to wszystko chcieliśmy zakomunikować w takim logotypie. Akurat tutaj już jest troszeczkę większa zmiana, bo jak sobie zobaczymy, tak wyglądała wcześniej Sfera, a tak wygląda po takim refreshu logotypu. Natomiast mam nadzieję, że na tej podstawie już wiecie, w którym kierunku to wszystko zmierza i jesteście w stanie jakby zweryfikować, czy wasze logo się nadaje do współczesnych czasów i czy pozwoli wam być tak zwaną firmą Digital First, gdzie generalnie teraz większość firm w tym kierunku zmierza. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, oczywiście jestem do dyspozycji, możemy się umówić na konsultację, porozmawiać sobie i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Jeżeli podoba Wam się to, co przekazałem i macie jakieś pytania dodatkowe, oczywiście możecie się umówić przez stronę scihi.com do mnie na rozmowę. Możemy sobie porozmawiać i potem nasz zespół może pomóc Wam w takim refreshu i dostosowaniu się do świata digital first.